Cały dzień mogę jeździć na rowerze i się nie męczę.
Lepiej się...
Jak się ruszam, to żyję. No.
A dieta jakaś, jak to wygląda?
Dla mnie pogoda nigdy nie jest zła.
Czy nawet jak jest deszcz, burza, śnieg, pan zadowolony?
Tak. No w zeszłym tygodniu jeszcze prawdziwki żem zbierał, a później jest...
Przy humor.
Nie, no humor to ja mam zawsze, no.
Zawsze.
<laughs>
A czy jest pan szczęśliwy? Bo widzę pan wesoły i tak dalej.
No tak. Prawnuczkę mam, o i...
Czyli rodzina, prawnuczki, wnuczki, spotykanie z rodziną, tak?
No i tam, i tego. I grzyby zbierałem jeszcze w zeszłym roku prawdziwki, jeszcze w zeszłym, no w zeszłym tygodniu jeszcze prawdziwki żem zbierał.
O, ja też zbieram.
No,
Jeszcze widziałem w internecie, to jeszcze teraz, gdzie nie tu śnieg, a to jeszcze w lesie są grzyby.
no prawdziwki mnie interesują. <laughs>
I często pan chodzi na te grzyby?
No jak co, to chodzę.
Jakie najsmaczniejsze?
Proszę?
Jakie najlepsze dla pana najsmaczniejsze?
Nie, tylko prawdziwki zbieram.
Tylko prawdziwki, pan innych nie zbiera.
Nie, tam nie chodzę tam.
Czyli od razu z grubej rury. Tak? Co jeszcze na emeryturze można robić? Tak jeszcze minutę rozmowy. Co w wolnym czasie pan lubi robić? Oprócz grzybów.
Chodzę do niego na kawę rano.
Czy spotkania jakieś towarzyskie, tak?
No i to też mam rodzinę, kolegów mam jeszcze, no trochę mi umarło, bo ja mam 76 lat i
Tak, no. Właśnie, jak pan dba o zdrowie w tym wieku. Pan się dobrze tu rusza, widzę spacerki, wszystko.
no ruszam się, no.
Czyli spacery, ruch, spacery muszą być, tak?
<laughs> Oj, ile ja robię kilometrów dziennie.
Ile? Około, no.
Chodziłem piechotą do kolegi, chodziłem 12 kilometrów rano do 10, a później to jeszcze chodziłem, bo byłem taki kiepski byłem.
Ile razy dziennie? To rekord?
Nie mogłem jeździć na rowerze, a teraz ja mam zarotą głowy i jeżdżę wszędzie.
I od razu się lepiej się...
Cały dzień mogę jeździć na rowerze i się nie męczę.
Czy jak pan jeździ na rowerze, chodzi na piechotę, to pan się lepiej czuje?
No oczywiście, jak się ruszam, to żyję. No.
A dieta jakaś, jak to wygląda? Czy tylko ruch.
Żadnej, wszystko jem, wszystko, tak.
Tylko ruch i to... A co jeszcze, czy cieszą pana małe rzeczy, jak pan wstanie rano? Co to może być? Co panu poprawia humor z rana?
<laughs> Rano wstaję, no
Nie, no pogoda, kawa, herbata, ludzie różnie mówią.
nie, to jadę do kolegi na kawę, na kolację.
Muzyka. Czy spotkanie z kolegą przy kawce, od razu lepszy humor.
Tak, o a później jest, nie, no humor to ja mam zawsze, no.
Zawsze.
<laughs>
A skąd pan bierze, że pan pozytywny? Bo większość tu chodzi smutna, jak taka pogoda, to nie są.
Aha.
Skąd brać taką pozytywne nastawienie do świata, do życia?
Dla mnie pogoda nigdy nie jest zła.
Czy nawet jak jest deszcz, burza, śnieg, pan zadowolony?
Tak, nawet to jest ciekawiej, no.
Czy trzeba mieć to w sobie, tak?
No mnie nie szkodzi żadna pogoda.
Pan się już taki urodzi, tak?
No tak.
Czy są jakieś marzenia jeszcze?
No, żeby jeszcze pożyć trochę, no.
Ile? 200 lat, 300, ile pan chce?
<laughs> Broń Boże. <laughs>
Gdzie pan pracował? Jakaś branża? Lubił pan swoją pracę? Jak to wygląda?
Bardzo lubiłem,
Czym pan się zajmował?
pracowałem w hucie na COS-ie, byłem na kurs mnie wysłali do Szwecji, także no była bardzo ciekawa.
Ale jako pan kierowniczy bardziej stanowisko?
Bardzo...
Czy nie, normalne.
Nie, robotnikiem byłem, no tak.
Ale lubił pan tę pracę, tak?
Bardzo lubiłem tę pracę, no i mi się udało w porę Ucieknąć po prostu, no bo wie pan, co z tą hutą się działo.
Ile lat pracy pan tam miał w tej hucie?
No miałem 36. Tyle trzeba było mieć, oj tyle miałem akurat.
To całe życie prawie.
I w 99 odeszłem na emeryturę, wie pan.
I już potem pan zaczyna emeryturę od razu, tak? Po tej...
No takie świadczenie do takiej wysokości emerytury.
Wystarczy.
Także no oczywiście mam, no mogło być lepiej.
A emerytura wystarczająca może być? Nie. No tak, da się wyżyć, tak? Nie.
Nie, no teraz jakbym odszedł później, bo koledzy odchodzili, no to mieli inaczej naliczane, lepszą. No a ja, no nie.